Cola chciała, żebyś płacił im trzy tysiące razy więcej, niż powinieneś. Korporacje zawsze chciały móc drukować pieniądze i znalazły na to sposób. Sprzedawanie wody butelkowanej, bo tu nie ma prawie żadnych kosztów. Kupujesz butelki, wlewasz wodę z ziemi i pyk, jesteś gotowy do zarabiania milionów. Cola stwierdziła, że musi mieć kawałek tego tortu, więc stworzyli własną markę o nazwie Dasani. Tylko jak przekonać ludzi, żeby kupowali akurat tą markę? Cola postanowiła zrobić to reklamami pod hasłem tak czysta jak tylko woda butelkowana może być. Brzmi jak coś prosto z arktycznego lodowca, no nie? A to była zwykła kranowa z londyńskich wodociągów. Tak, kranowa, tylko że sprzedawana trzy tysiące sto sześćdziesiąt siedem razy drożej. Czujesz tą bezczelność? Media to wyśmiały, a konsumenci poczuli się nabici w butelkę. I to była ta lepsza wiadomość, bo potem pojawiła się bomba. W Dasani wykryto niebezpieczny poziom rakotwórczych substancji. Nie mam pojęcia, co Cola robiła z tą wodą między kranem a butelką, ale musiała wycofać ze sprzedaży pół miliona butelek. I nie zgadniesz, marka w końcu upadła. I teraz pomyśl, jeżeli korporacja może wziąć wodę z kranu i sprzedawać ją trzy tysiące razy drożej, to wniosek jest prosty. Są na świecie okazje do zarabiania pieniędzy. Wystarczy, że poszukasz własnej. Tylko prośba, nie bądź tak bezczelny jak Cola, dobra? I obserwuj, bo w kolejnym filmie opowiem Ci o promocji tak dobrej, że zniszczyła swoją firmę.